Witajcie z rana, pobudka. 6:30, kawka. Boczek na jajecznicę, już się grzeje. Obiadek, który zabieram w termosik. I za chwilę trzeba ruszać. Zaspany. Może nie jestem, ale <laughs> trzeba uciec przed upałami. Trzeba wejść na szczyt przed upałami. Śniadanie gotowe. A tutaj za oknami zobaczcie, co się dzieje. 6:30. A tu już pełno aut. Wszyscy w góry lecą. Co to będzie dzisiaj? Dobra, jem prysznic i lecę razem z nimi. Godzina 7:30. Wołosate. Wychodzę, wyruszam z parkingu. Zobaczymy, ile tym razem zajmie dojście na Tarnicę, którą tutaj widzimy. Kogut. Kogut mnie nie obudził z rana. <laughs> Rano obudzili mnie ludzie, którzy przyjechali na parking. Niektórzy to już naprawdę mega wcześnie wyruszali. 6 rano. No ale nie dziwię się. Nie dziwię się, bo ma być dzisiaj straszny upał. Już jest ciepło, a ma być ponad 30 stopni. 32, 33. Tak prognozują. Straż pożarna. Czy to przyszli strażacy? Biegną. Super. Taki bieg z samego rana. Tutaj mamy kasę. Opłata za wejście do Parku Narodowego 9 zł. Parking 30. Takie informacje mogą Wam się przydać. No i zaczyna się wejście z parkingu. Szedłem 8 minut i ponoć 3,5 godziny trasa w dwie strony zajmuje.
Początek trasy to takie niezbyt strome podejście. Dopiero później zaczyna się wspinaczka. Że się tak wyrażę, wspinaczka. Robi się po prostu bardziej stromo. No i widzimy Tarnicę. Widać krzyż na Tarnicy. No i w końcu cień. Od razu lepiej. Po godzinie docieram do takiego domku, który już Wam pokazywałem kiedyś na kanale na szlaku na Tarnicę. Myślę, że wtedy zajęło mi dotarcie tutaj dużo szybciej, ponieważ byłem wyspany. A dlaczego się nie wyspałem? Śmieszna historia. Śmieszna <laughs> dla Was, nie dla mnie. Wcześnie rano ktoś zaparkował auto obok mojego i przez godzinę czasu było: okulary wzięłaś? Wzięłam! I ja nie wiem, jak po prostu można. <laughs> Po prostu myślałem, że już nigdy, nigdy nie pójdą na ten szlak. Po prostu gadka, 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 gadka. A ja mówię, kurde, nie dadzą spać. I przez to się nie wyspałem. Druga sprawa, że nie jestem typem człowieka, który idzie spać na zawołanie. Także jak mam stać o 6, to nie pójdę sobie od tak spać o 22. Umiem się budzić na zawołanie, ale spać na zawołanie nie potrafię. A ja to całe życie nie byłem. Byłem typem osoby, która nie lubiała spać po prostu. W przedszkolu leżakowanie to była największa kara.
Zostawiłem plecak przy tym znaku i powiem wam, że teraz bez tego plecaka, tylko z wodą, to ja mogę wbiec na ten szczyt po prostu. Jednak tam jest jakieś 10 kilo. Teraz to lecimy na szczyt migiem. I po dwóch godzinkach Tarnica 1346 metrów, 9:30. Dobrze, że zdążyłem przed tym upałem, bo będzie jeszcze gorzej niż jest teraz. Już jest patelnia w tej godzinie.
A ja muszę wziąć zgrzewkę wody jeszcze, jak będziemy pod sklepem.
Piękne widoki. Zdarza się, że przy dobrej pogodzie widać stąd Tatry, które są, z tego co pamiętam, oddalone o 100 km, no ale nie dziś. Ja widzę, że Karol Wojtyła odwiedził to miejsce 5 sierpnia 1954 roku. To tablica upamiętniająca jego wejście na Tarnicę.
Dobra, czas schodzić. I właśnie to chyba miejsce, gdzie zostawiłem plecak. Przełęcz. 10 minut. No to lecę na dół. I zejście widać.
Cieszycie się?
Ten kawałek był chyba najtrudniejszy. To podejście tutaj, które widać. No tam jest kolejny szlak.
Nie, ja wierzę, tylko ja nie chcę oglądać tego. Ja też. Gdybym nagrywała z boku Adama.
Ale widok i tak piękny, że nie można oczu oderwać. Zszedłem już na tą przełęcz i jednak wybieram trasę inną na Ustrzyki Górne. 2 godziny 15 minut ponoć. I jakimś busem przedostanę się do Wołosatego. Szkoda mi schodzić tą samą drogą. Tu widać, że będą piękne widoki.
Ciekawe, co to za odmiana trawy, bo niby jest taka jak w Szczecinie pozornie wygląda. Wszystko takie same, ale jest taka mięsista, gruba. W Bieszczadach trawa nawet jest inna. I teraz kawałek pod górkę. I docieramy do miejsca, skąd do Tarnicy jest godzinka. I jak się spodziewam, pewnie będzie tutaj punkt widokowy dokładnie na Ustrzyki Górne. Cel tej wędrówki, Ustrzyki Górne. Stamtąd jakiś busik i z powrotem do Wołosatego. Zejście dość strome, no ale na szczęście schodzę, nie wchodzę. Ta trasa z Ustrzyk Górnych na Tarnicę jest dłuższa niż z Wołosatego i przypuszczam, że może być bardziej męcząca. Chociaż tam też są strony podejścia od Wołosatego. Po zejściu z tego punktu widokowego, pach, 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 pokazuje się Ustrzyki Górne, godzina 20 minut, a stąd na Tarnicę też godzina 20 minut. Trzeba zasuwać. Dobrze, że już z górki jest. W lesie od razu przyjemniej, chłodniej. Także jak w upał chodzicie po górach, to wybierajcie trasy zalesione. A tam była taka patelnia, że jestem po prostu cały mokry. Tylko daszek do tyłu, żeby nie spaliło karku. Barki przykryte, żeby też nie spaliło. A w takim lesie od razu ulga.
Dobrze, że zabrałem elektrolity, bo została już tylko woda. Mamy tutaj taką chatkę. Zostało do Ustrzyków Górnych zejście 50 minut. Także podejście zajmie trochę więcej. Tarnica 2,10, czyli jak sami widzicie, ta trasa jest dłuższa. I mamy cenną informację. Chrońmy bieszczadzkie niedźwiedzie. Nie zostawiać śmieci. Bo niedźwiedź może to zjeść, tak? I <clears throat> ja nie rozumiem, jak w ogóle w lesie można zostawić śmieci, bo ja bym tego nie, sumienie by mi nie pozwoliło w ogóle, nie, ręka by mi chyba nie odmówiła posłuszeństwa, jak miałbym w lesie śmieci zostawić. Ale niestety, jak widzimy, to się zdarza. Prędzej w mieście, chociaż tego nie robię, ale jakbym w mieście miał wyrzucić jakiś śmieć, to jeszcze nie bolałoby to tak bardzo w środku. Dobra, mała przerwa i schodzę dalej. Jakieś 15 minut dzieli mnie od Ustrzyków Górnych, ale coś czuję, że to będzie fajna miejscówka. Także zboczę na chwilę z trasy. Widzę, że mamy tutaj taki mały wodospadzik, ale od tej strony do tej wody się nie dostaniemy. Ona płynie w kierunku równoległym do tej ścieżki na Ustrzyki Górne, także coś czuję, że zaraz będę miał miejsce, żeby się schłodzić. Mam taką nadzieję bynajmniej. O, tak marzę o wskoczeniu do wody po takiej wędrówce w takim upale ponad 30 stopni. To o niczym nie marzę, tylko o zimnej wodzie. No to tędy przebiega miejsce mojego zbawienia. Tylko jak się dostać do tej wody? Wygląda na to, że cała trasa zajmie 3. Dobra, jest ścieżka przy tym mostku. I jest, udało się. Płytkie, ale chociaż się wodą oklapać będzie można.
I w tym miejscu kończy się szlak. Oczywiście może się dla kogoś zaczynać. Jeszcze kawałeczek do Ustrzyków Górnych, ale myślę, że to już kwestia kilku minut. Trzeba będzie jakiś autobus znaleźć do Wołosatego. I tak wygląda przystanek autobusowy w Ustrzykach Górnych. Tutaj mamy autobus, który jeździ, ale są też busy. Bus jak zbierze 10 osób, to podyszkę bierze od osoby, ale autobus jest tańszy, także lepiej jechać autobusem. Tutaj mamy sklep, jest też karczma, można coś zjeść. Tak się suszy pranie w Bieszczadach. Okazało się, że tam, gdzie są toalety, nie ma już pryszniców, ale chociaż zrobiłem sobie pranie. Podsumowując, jeżeli chcecie wejść na Tarnicę, to o wiele bardziej atrakcyjna będzie opcja, żeby wejść na przykład na Wołosatym, a zejść w Ustrzykach Górnych. Ja wcześniej wchodziłem w Wołosatym, schodziłem w Wołosatym i ominąłem je bardzo dużo pięknych widoków. Cała trasa zajmuje 5 godzin. Możecie wrócić zwykłym autobusem, nie busem, bo jest droższy, tylko zwykłym autobusem do Wołosatego z Ustrzyk Górnych za 4,5 złotego. Jak już chyba wspominałem, trasa zajęła 5 godzin i to wszystko, co musicie wiedzieć. Zabrać dużo wody i w drogę. A ja w tym momencie chciałem prosić Was o lajki, komentarze. Możecie zostawić jakąś opinię, albo podzielić się swoją wiedzą, albo dać komentarz taktyczny, ponieważ zwiększenie zasięgów tego kanału spowoduje, że ja będę miał większą motywację, aby kręcić dla Was te filmy i pokazywać Wam ciekawe miejsca, w których jestem. I na koniec jeszcze chciałem powiedzieć Wam, że udaję się teraz w bardzo ciekawe miejsce, też tutaj w Bieszczadach, gdzie można zaparkować na dziko, gdzie jest dostęp do wody, gdzie są tak zwane kaskady. Także oglądajcie kolejne odcinki, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego, co chcę Wam pokazać. I do zobaczenia na trasie. Trzymajcie się. Cześć.